Dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo kontrowersyjnym temacie, czyli kwestii redukcji dawek leków na diecie keto.
I najważniejsze, czyli efekt kumulacji w kontekście odstawiania tych leków, ich modyfikacji, zostawiamy na koniec, także obejrzyjcie do końca. Pamiętajmy, że jak mówimy o takich ważnych rzeczach, gdzie już mówimy o kontekście odstawiania leków, to nie możemy opierać się na jakichś tam doniesieniach anegdotycznych pod tytułem ja odstawiłem wszystkie leki i żyję, albo nie wiem, mój dziadek palił przez 80 lat i nigdy raka nie dostał. To są doniesienia anegdotyczne.
Dlatego chcemy z Wami omówić treść pewnego artykułu naukowego, w którym lekarze praktycy redukowali w oparciu o swoje doświadczenie leki u pacjentów na diecie ketogenicznej.
No i tym słowem sobie zrobimy moment przerwy, żeby posłuchać żurawi. Jesteśmy lekarzami i chcemy, żeby posty były niesponsorowane, także nie będziemy mówić o konkretnych nazwach handlowych, tylko o nazwach substancji, o nazwach farmaceutycznych.
Nazwy farmaceutyczne znajdziecie na boku opakowania z reguły z końcówką um, np. metforminum, nebivololum. Jeśli chodzi o leki na cukrzycę, to możemy je z grubsza podzielić na dwie grupy. Jedno to będzie grupa leków, która ma silne działanie hipoglikemizujące, a druga grupa leków to są leki, które mają za zadanie obniżać insulinooporność.
Czyli te pierwsze to biorą i ściskają twoją trzustkę tak mocno, jak tylko da radę, żeby wycisnąć tyle insuliny, ile trzeba, a te drugie uwrażliwiają organizm na insulinę, czyli sprawiają, że ta ilość insuliny, którą masz, działa po prostu mocniej.
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego autorzy tego artykułu tak dużą wagę przykładają do podziału leku na te dwie kategorie.
Dlatego, że leki, które wyciskają tą insulinę z trzustki, no niestety mogą spowodować hipoglikemię, czyli niebezpieczny spadek cukru w momencie, kiedy twoje zapotrzebowanie na insulinę spada z powodu obniżenia spożycia węglowodanów w diecie.
A wy, jakie leki redukowaliście na diecie keto i z jakim skutkiem?
Napiszcie w komentarzach i dajcie nam znać. To co, pogadamy może chwilę o tej insulinie i pochodnych sulfonylomocznika. Co ty na to?
Generalnie są to leki, które mają działanie hipoglikemizujące, czyli obniżają poziom cukru we krwi. I autorzy pracy, o której mówimy, u swoich pacjentów obniżali z powodzeniem dawkę insuliny o 30 do 50%, a dawkę sulfonylomocznika nawet o 50%.
Teraz tak, oczywiście zależało to od pacjenta. Jeżeli ktoś miał tendencję, że miał wysokie hiperglikemię, czyli niekontrolowane wysokie cukry, no to oczywiście najpierw ta dieta trochę mu ten cukier obniżała, a redukcja dawek leków szła dopiero później. Glimepiry czy inne pochodne sulfonylomocznika często udaje się odstawić do końca. Insulinę różnie często również udawało im się odstawić do końca, ale trzeba pamiętać, że nie od razu.
Nie mamy dla Was dobrych wiadomości, jeśli chodzi o cukrzycę typu pierwszego lub cukrzycę typu LADA, ponieważ prawdopodobnie w tego typu cukrzycy pewna dawka insuliny musi pozostać z racji na to, że nie mamy własnej produkcji insuliny i musimy dostarczyć ją z zewnątrz.
Czy jesteśmy zależni od egzogennej insuliny, z czego no nie przejmujcie się przesadnie, zazwyczaj tak te dawki mocno spadają i ludzie czują się lepiej.
No to Piotr, z leków w takim razie co byłoby do odstrzału?
Na pewno pochodne sulfonylomocznika. Żaden mój pacjent nie jest na pochodnych sulfonylomocznika włączonych przeze mnie. Po prostu nie włączam tych leków. One wysysają, wyciągają całą po prostu insulinę z tej trzustki i długofalowo po prostu przeciążają tą trzustkę, sprawiają, że ona zaczyna mniej tej insuliny uwalniać. Może powodować hipoglikemię, także takie niebezpieczne spadki cukrów. No i sprzyja tyciu. To jest główny problem pacjentów z cukrzycą typu drugiego. Otyłość, więc jeszcze dokładasz im tabletki, po których tyją. Absolutnie bez sensu. Jeżeli przejdziesz na dietę niskowęglowodanową albo keto, no to wtedy twoje ryzyko hipoglikemii na tych lekach jeszcze bardziej rośnie.
A co z akarbozą?
Akarboza to już w ogóle absurd. To jest inhibitor alfa-reduktazy, także ona hamuje odłączanie się reszt glukozowych od skrobi, no ale jak w ogóle nie jesz skrobi, bo nie jesz ziemniaków, pszenicy, chleba i tak dalej, no to w ogóle po co ci ten lek? Absurdalne. A powiedz mi, a co z tymi flozynami?
Obecnie zwiększa się ilość wskazań pozacukrzycowych do stosowania flozyn, dlatego trzeba mocno się zastanowić, zanim odstawiamy flozyny ze swoim lekarzem prowadzącym, ponieważ może być taka sytuacja, że na przykład dany lek jest dany nie na cukrzycę, tylko na serducho.
I wtedy warto je zostawić. Pamiętajmy tylko, że jeżeli masz niewydolną trzustkę, bo masz na przykład cukrzycę typu LADA albo całe lata była wyciskana pochodnymi sulfonylomocznika, to uwaga, utrzymanie flozyn na diecie keto może spowodować kwasicę, czyli taki niebezpieczny stan zagrożenia życia. Dobra, Przemo, to może nam powiedz, co z tą metforminą?
Metforminę raczej należy zostawić. Ten lek powoduje zmniejszenie insulinooporności oraz nie powoduje takiego ryzyka hipoglikemii, w konsekwencji też kwasicy, cukrzycy na diecie ketogenicznej. Natomiast do tematu odstawienia tego leku można powrócić dopiero przy normalizacji masy ciała lub redukcji insulinooporności.
Dodatkowo jest to lek, który większość osób toleruje dobrze, tam do 25% osób ma jakieś tam objawy gastryczne z przewodu pokarmowego, jakieś tam perturbacje, ale najczęściej są one dawkozależne, czyli im mniej, tym mniej tych działań, no i generalnie występują na początku terapii, także włącza się od małych dawek i często żadnych objawów niepożądanych nie ma.
A co z analogami GLP-1?
Tutaj mówi się, że rozważa się, żeby je zostawić albo żeby je odstawić. Tylko że to jest znowuż kwestia, jeżeli dalej masz problemy z wagą, dalej masz insulinooporność, dalej masz wysokie cukry, to warto je zostawić. Pomagają też w redukcji masy ciała i hamują apetyt.
Czyli sytuacja taka analogiczna jak w metforminie.
Tak, czyli to by były takie dwie grupy leków bardziej do zostawienia, do czasu aż w cudzysłowie no nie uda nam się wyleczyć, znaczy nawet nie w cudzysłowie, no nie uda nam się wyleczyć tego pacjenta z cukrzycy.
Dokładnie. A analogi DPP-4?
Autorzy tego badania stwierdzili, że to w zasadzie za bardzo u pacjentów na diecie ketogenicznej niskowęglowodanowej nie obniża poziomu cukru we krwi, więc stwierdzili, że nie ma to sensu. Właśnie efekt kumulacji najważniejszy wszystkich rzeczy, które robimy tutaj,
Jeśli na przykład dalej utrzymuje się hiperglikemia mimo stosowania diety keto, no to jednak należy też utrzymać odpowiednie leczenie farmakologiczne. Jest jedna rzecz, którą należy koniecznie zostawić w trakcie stosowania diety keto, jeśli masz cukrzycę.
a to rodzaj kontroli, czyli nie tylko samokontroli, ale też opieki kogoś, kto będzie umiał Cię poprowadzić. I my czymś takim również się zajmujemy. Pamiętaj, że podstawa to nie odstawianie pasków do mierzenia cukru.